Hej wam wszystkim, tutaj tivolt, zapraszam was do kolejnego odcinka z Kingdoms of Amalur: The Reckoning. Tym razem wykonam sobie questa, przynajmniej zaczniemy odcinek questem związanym z podążaniem za tym oto człowiekiem, który zaprowadzi nas do miejsca, w którym on ma coś zrobić i wtedy Fae obdarzą go magią, coś takiego. Gościu tam pieprzył, że obdarzą go Fey magią i on wtedy będzie żył w ogóle w szczęściu i pogodzie do końca swojego życia. Nie, nie wiem, chuj wie, co on tak naprawdę chciał. Na pewno ważne są dla mnie składniki alchemiczne. Okej, idziemy do Waterhole Down, co? No nie ma sprawy. To jest jakaś jaskinia. Oczywiście, dungeonik, a mnie to nie przeszkadza. Lubię dungeony. Poci...
If we're going to press on, then I'll ask you to stay close.
Oh.
I have no courage to speak of. Honest. Ask Father Dinwell.
Aha, gość jest tchórzem.
Local legend says that the great Fey mage Armin the Clever retreated to these caverns to hide his treasures from mortal hands. Among them, the Selkie Veil. Goodbye now.
Goodbye now. Co za frajer. No nic, będziemy musieli walczyć za niego, albo chociażby trzymać. Nie, no raczej pewnie trzymać się blisko niego, bo gość jest tchórzem, co nam sam przed chwilą powiedział. Gdzie są przeciwnicy jacyś? Są. Jeb. Resisted. Co to ma znaczyć? Gościu, atakowałbyś drugiego, ten frajer. Ten frajer. Co tu jakieś przedmioty? Dawaj mi golda. Golda, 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 golda. Let's proceed. Kolejne grzyby. Ciekawe jest tutaj, że teraz, że też można wejść. O kurwa, co to jest? Co to było? Jakieś miny. Jebane miny. Bird staff, gorsze od mojego. Widać je pod ziemią chyba, znaczy pod wodą.
We must find the veil.
A! Co za frajer. Dobra, będzie ich tu więcej? Chyba nie. Co za frajerstwo? Kto to w ogóle zastawił? Może ten mag tajemniczy, o którym się rozchodzi? O któregoś... Co, co to jest? Co to jest? Ha! No nie zdążyłem uniknąć ataku. Jebudu! Sakiewka. A co mamy tutaj? Jakieś bogactwa! Okej, były bogactwa, nie ma sprawy. Ciśniemy dalej. Dungeonik.
O, nie ma reagentów żadnych. Reagentów, składników. Jakkolwiek by tego nie nazwać. Otóż szmato. Trzy ciosy i po tobie.
We're getting close.
By the way, nie używam żadnych modów, ani niczym sobie nie podkręcam rozgrywki, więc wszystko jest takie, jakie było i takie pozostanie pewnie, bo nie sądzę, żeby szybko powstały mody do tego, to... Mody najłatwiej się robi na Source'a oraz na ten silnik, na którym działa Fallout trzy, Oblivion i tak dalej.
We're getting close.
O kurwa, ale! Ale się dałem. To było frajerskie jak cholera. Nie zauważyłem tego gówna. A, dało się zauważyć, bo w ostatniej chwili chyba tak przemknęło przez moje oko, ale nie zdążyłem już zrobić uniku. Dobra, ale więcej nie ma. Co jest w czeście? Uuu. O kurwa. Equip. Kyrie.
It's good to be outside again.
It's good to be outside. Co? Outside? Co on pieprzy? Cześcior. Copper talizman. Komper. Eee, gorszy. Ciągle te shardy znajduję. Już chcę ten Sage Crafting cały odpierdzielić. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to w ogóle działa. I tu pewnie jest wyjście bardzo wygodne. Tyłem. Tyłem pewnie tak naprawdę przodem wyjdziemy. Kto to wie. Loading. The Longsword. Pamiętajcie, nie czyta się sword, tylko sword. Long sword, a nie long sword. Tak, to chciałem wam powiedzieć. Eee, lepszy, gorszy. Mój jest lepszy, bo ma, bo ma armor socketa, czyli pewnie można właśnie wrzucić te całe buffy. Hmm? O, to są sto razy lepsze te, plus jeszcze ma armor socketa i dodaje mi armora. To ja sobie to wezmę i chcę sobie zobaczyć, jaka będzie różnica. <gasps> Nie, mam pełne inwentorium. Patrzcie, chcę sobie zobaczyć, jaka będzie różnica, jak założę te rękawiczki. To jest jakiś zajebisty przedmiot. Cholera. Eee, to jest to, tak? Te są lepsze. Patrzcie, patrzcie, jaka będzie różnica. Żadna! Jej! No i skończyło mi się miejsce w tym. To nie jest dobry znak. Muszę, muszę szybko wracać. Gdzie my wróciliśmy? O, mówiłem wam, że wrócimy zaraz obok. Hmm. To gdzie? Dobra, przesprintujmy z powrotem do wioski, bo wychodzi na to, że te questy takie raczej do wykonania w tych okolicach się skończyły.
Arbos and Finna will be waiting. Come, their camp is not far.
A nie, jeszcze z tym gościem musimy iść.
Finna and Arbos made their camp in the old Fey ruins north of the village, near my camp.
Okej.
Goodbye now.
Goodbye now. To ja mam za nim iść, czy goodbye now, bo miesza mi w głowie. Nic już nie wiem. Co on odpierdala?
Arbos and Finna will be waiting. Come, their camp is not far.
No, wspaniale.
Bye then.
To mam czekać, czy mam iść? A kto to jest?
What is this? A little Egan has made a friend? Hm. I have a feeling this is going to be a problem.
Będzie walka.
Obviously, anyone who has ever glimpsed a Fae would know that. Unlike little Egan here, your head holds more than fantasies. The Faelands are such fertile ground for games. The inhabitants are so <laughs> oafish you can fill your pockets with hardly any effort. Are you going to give us what's rightfully ours, or do we need to start a new game? My brother and I are always ready to play.
The veil is cursed.
You cannot cheat me, my friend.
Nie udało się. <laughs>
After months of thieving these woods, I think I know my curses. What's your decision?
Well, fuck you. Come and take it.
Perhaps I didn't make myself clear.
Shut the fuck up.
We came for the veil, and a veil we will have. Come, Arbos, let us... No, let's hope this
Shut up, bitch. Let's fuck them up. Chyba już po nich. Takie mam wrażenie. Boom, bitch. O, już po, po nim jest. O, teraz jeszcze tylko tą szmatę trzeba zabić.
Missed Gorhart.
A, już nie żyją.
I... I didn't know. How could I? Before I came to Gorhart, I'd never known anyone outside my immediate family. Everything was so new, so magical.
Nie tłumacz się, tempa pało.
He must think me a fool. And Father Dinwell. Come, let's return to the mission. I must ask forgiveness of so many. See you later.
Co za frajer. O, gość ma coś przy sobie. Pewnie jakiś łuk. Cotton handwraps. Lepszy od moich, gorszy. Aha, zapomniałem. Nie ma miejsca w ekwipunku. Dobra, ziomek, ciśniemy do tej wioski zasranej. Same złe rzeczy mnie tu spotykają.
Keep up.
Keep up.
Must we return to the mission? I crave adventure, magic, power.
Masz tam kurwa wrócić. I się wyspowiadać.
Although all of those things are quite frightening.
Going home.
Perhaps it is for the best. This new world is far more dangerous than I expected, and I haven't eaten in days.
Co za debil. Patrzcie na jego twarz, taki smutny jest.
Goodbye now.
Goodbye now. Ja mam za tobą iść, a ty do mnie goodbye now. Bitch, please.
Jaki on szybki. Biegusiem. Idziemy do wioski? To jest dobra droga? Eee... Aha, tak, to jest takie jakieś... A nie, dobrze, dobrze, nie poznałem, nie poznałem tych drzwi dużych. Ha! Kurwa, kurczaki. Kurczaki i ziemniaki. U, mogę teraz tu wejść.
Let's get out of the forest.
Jesteśmy poza lasem, ty tempa pało.
Must we return to the mission? Although, see you later.
Okej. Nic nowego nie ma tutaj do powiedzenia, ziomek. Co się teraz stanie? Ktoś przyjdzie? <gasps> Jest jakiś chest. Cóż, nie pokazuje mi, że to będzie przestępstwo, więc... Pick lock. A! Sukces. I nie będzie to też kradzież, ale nie ma miejsca w ekwipunku. Kurwełe. <laughs>
Yes? Great Mitharu! Egan has returned.
No ba.
As for you, you have done as I asked, and we here at Saint Odwig's are forever grateful. Consider this meager reward a donation to your cause. It is just one, to be sure.
On mi coś dał? Quest complete. Biatch. Dobra, mam tu kolejnego questa od kogoś, od jakiejś laseczki. Co chcesz nam za zlecić?
Have you come to protest the mission as well? The news has spread to every village. It's on every tongue. We are so close. Saint Odwig's cannot resist much longer. And once it relents, all others will follow in its wake. The tome will be ours. Father Dinwell is denying that women can be ordained as members of the Order of Mitharu, despite scripture to the contrary. I know that they've got the proof in their reliquary, an ancient ordination tome, but they've never let me close enough to get a glance.
To get a glance.
All are welcome into Mitharu's embrace. Ha! The hypocrites!
Ha! Okej, zrobię to, a mam wybór.
Don't commit any crimes on my account. Of course, if Mitharu compels you to see justice done, then I won't stand in your way. The Brothers of Saint Odwig's perpetual mission keep the valuable tome in their reliquary, but no one outside the Order is allowed a glimpse.
Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Czekajcie, zobaczę sobie, o co chodzi w tym questie, bo tego przyjąłem i nie mam pojęcia, o co biega. Siostra Zelda życzy sobie, żeby być mnichem w orderze Mitaru, ale bracia świętego, świętej Odwigi bla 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 odmówili jej. Jeżeli ukradnę od Ordination to mogę dowieść, dla, że kobiety są, e, mogą przystąpić do orderu.
Jest zlokalizowany w Mission Rail Quarry. Dobra, no to może to zrobimy, ale w tej chwili na pewno chcę oddać inne questy, które mam. Czyli to. Do tej alchemiczki muszę wrócić. Tutaj. Co tam by... Cholera, mam czkawkę, nie.
Everyone in Gorhart is talking about the attacks. They say that the Red Legion is receding back into the shadows from whence they came. It is all thanks to you. You found the formula and destroyed it. Now, you may think you understand the impact of this act, but you truly do not. You are a friend to this village and to me, Nanny Henry. Take this. It is not much, but it gives you an idea of my gratitude.
Ładnie, dała mi co nieco. To fajnie. I expik za questa to też fajnie. Jeszcze jedno mamy chyba tutaj do zwrotu, czy nie? Nie, chyba już nie. Albo tak, albo nie, nie wiem. Gubię się. Czekajcie, questy. Aha, teraz mam Building Bridges, Report the Attack. Aha, i to jest gdzieś dalej, co? To jest hen, hen tam, okej, czyli będę musiał sobie tą dróżką tam przykokcić. Dobra, upewnijmy się, że tutaj już nie mam nic do roboty. Ten cały obszar już zwiedziłem, questy powykonywałem. Hmm. W takim razie ja się jeszcze zastanawiam, czy gdzieś tutaj jest to całe miejsce, gdzie mogę ten Sage Crafting odprawiać. Corner Shop. Zobaczmy, co jest w Corner Shopie. Cokolwiek tutaj...
Come in.
Nie, nie o to mi chodzi. Mogę to rozjebać? Tak, nie ma nic przeciwko. Jebudu. Nie chcę lutować bookshelfa. A to co?
Need some?
Blacksmithing. Craft. O, nie mam, nie mam składników. Sceptra bym mógł zrobić, jakbym miał drugi składnik. Bu. Mage Armor. Mógłbym zrobić kaula albo shoes, ale niestety nie mam składników. Hmm, o, mogę coś rozpierdolić i dostać składniki. Uuu, a to jest niezły pomysł, szczerze mówiąc. Patrzcie, to takie beznadziejne stafy mogę rozdupcyć, tylko czy bym się nie opłacał bardziej sprzedać. To jest dobre pytanie. Coś takiego naprawdę cienkiego, na przykład to, salvage. Co z tego dostałem? Coś dostałem. Teraz zobaczmy, czy mogę coś skraftować. Mogę sceptra skraftować. Select. Dwa takie strasznie chujowe. <laughs> A nie, dobra, olewam. Okej, tutaj sage craftingu nie odwalę.
Are you here for a weapon? Going to earn a lord's favour in this ridiculous war, are
Mogę coś tutaj naprawić, tak? No niektóre rzeczy już mi się zniszczyły trochę. Nie taka, nie taka droga ta naprawa.
Nie będę naprawiał wszystkiego. Albo naprawię wszystko. Ile będzie kosztowało? trzysta siedemdziesiąt. Mm. Naprawa tego kosztuje dwieście siedemdziesiąt. Won mi z tym. Naprawię sobie te mniejsze. Czyli to, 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 to.
You.
Okej. O, achievemencik, bardzo ładnie.
So long.
Czekaj, czy ty będziesz mogł ode mnie kupić rzeczy?
Welcome to Gorhart, the last settlement
Shop. Czy ja mogę ci... O, sell all junk. Patrzcie na to. Um, sell. Sell all junk. I boom. siedemset czternaście golda. Jej! Co ja mogę jeszcze sprzedać? Coś, co nie było w junku? No longsword mi niepotrzebny. Sell. Sell. Tego gówna nie będę sprzedawał, bo mi się jeszcze może przydać. Znaczy na pewno mi się chyba przyda. Na pewno mi się chyba przyda. Jak ja po prostu profesjonalnie się tutaj wyrażam.
before the Faelands. Come see me again.
Mm, come see me again. Fuck you, bitch. I'm never going back to you. Co ja gadam? Naprawdę chcę znaleźć to miejsce do zrobienia sage craftingu, bo chciałbym sobie zbuffować jakąś broń, ale gdzie to ja znajdę, to ja nie wiem. Co jest w ogóle za tamtymi drzwiami? To jest dobre pytanie.
Don't start any trouble.
Low breakers, coś tam. Ghetto? Tam jest ghetto. Idziemy do getta. Sage crafting, gdzie on jest? Boom! O nie, znowu F P S spadły do trzydziestu, nie podoba mi się to. Mm, czekajcie, szybko, na szybko przerwę nagranie. Ham, mam, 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 mam. Nie wiem, coś co się dzieje z tym frapsem. Czasami tak jakby jakieś luki pamięciowe, coś takiego. Take. Co to, jakiś quest będzie z tym? O nie, co ja zrobiłem? Nie chciałem. Przepraszam. Mm. Tutaj nic nie ma. Sage crafting. Ja wiem, jak to mniej więcej wygląda, ale nie wiem, gdzie ja coś takiego tutaj znajdę. Może u tych mnichów będzie. To by miało pewien... Co, ona tu śpi? Ja pierdolę. Śpi przy schodach. No to świetnie. Może tutaj gdzieś w tych domkach Bunkhouse? Co będzie w bun-, bun-, bunkhouse'ie? Widzi mnie ktoś? Ukradnijmy wszystko, co tu mają. Mm, dun, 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 dun. A, nie. A, nie. Sukces. Ale jest stres. Mam zero szans na ukradnięcie tego. Nie ma sprawy. Dobra, tutaj nie znajdę niczego ciekawego. Chyba. Sage crafting.
Nie po to mam do tego bonusy, żebym teraz tego nie mógł robić. Jest blacksmith, jest to, jest tamto, to Sage Crafting też się powinien gdzieś tutaj znaleźć. Może u tych mnichów będzie. Tutaj coś pokazuje. Aha, to muszę, kurwa, zejść na dół. Tutaj. Reliquary. O, może to to będzie? Nie wiem, mam nadzieję. O, to quest jakiś związany z książką? Eee, to jest jakiś pewnie quest, który się wykonuje przez trzy czwarte gry, coś czuję. Związany z, wiecie, zbieraniem jakichś książek pewnie. Widzi mnie ktoś? Nikt mnie nie widzi? Zapiszę grę. Save game. Create new save. Dobra. Ordinary Tome. Nie wiem, co ja mam tu dokładnie ukraść, ale chyba to. Dobra, spróbujmy. Widział mnie ktoś? Widział mnie ktoś? Nope, chyba nie. Ale to nie jest jeszcze pewne. Zobaczmy, jak ten gościu na mnie będzie reagował. Przyjaźnie. Like a boss. Co my mamy tutaj? O, o, o.
This can't be happening.
Sage Crafting. Mogę creatować gemsy. Weapon gems. Oh, sweet. Clouded Lambent. Co to kurwa oznacza? Raw Magical Energy. Arcane Essence of Lightning. Lightning znaczy Protection. Czy na przykład to mogę zmieszać z tym i wyjdzie mi coś. Um, Gem of Ravening plus... A, szansa, szansa na kradzież tego, szansa na kradzież, okej. Tutaj da mi lightning damage. A spróbujmy, wiecie to boom. Okej, nie ma sprawy, stworzyłem gema. Craft gems, armor gems, protection. I coś tutaj jeszcze miałem. Dwa Essence of Protection plus dziesięć armor. Okej, nie ma sprawy. Socket gems. Aha, nie, nie, nie mam nic oczywiście, żadnej broni, w którą mogę wrzucić gema, ale to jeszcze znajdzie się. Wrzućmy w rękawiczki. Wróćmy to. Confirm socketing. Proszę bardzo, może jakiś achievementik, nie? Okej, dobra, przynajmniej widzę już, jak to wygląda. On ma questa. On ma questa? Ma.
Oh, I didn't see you come in. I was reading this letter and... Is there anything I... Can I... I never thought it would happen. They're coming. Even with everything else going on in this village, the Red Legion is coming for me.
I was not always the pious man you see before you. No, I was a scoundrel, a raider in the dreaded Red Legion, a gang of the notorious bandit Red the Dead Idward. But plunder could not sustain me. I wanted something more. Several of us faked our deaths and deserted, always knowing that Red might track us down. And now he has. It's all here in Red's letter. He demands we satisfy the blood rite. Two lives for one. He'll let me go, but only if I kill the men who deserted with me. But I cannot. I do what I must. I only hope Ugnar and Itrin will forgive me. Ugnar works in Gorhart Village. Itrin haunts the ruins near Haxey, still struggling with his demons. Be on your guard. I fear they will likely come for me as well. When it's finished, take their daggers and bring them to Red Edward. He will demand proof. Take mine to start. Good luck, my friend. May Mitharu bless you. Ugnar works for the inn at Gorhart. Itrin has taken to calling himself the Shade and robs travelers in Haxey. Farewell, my friend.
Okej, dobra, nie wiem, o co kurde chodzi w tym questie. Aczkolwiek chyba najzwyczajniej w świecie muszę zabić dwóch gości, tak? Out of the past. Aha, no muszę ich zadupcyć. Tak, muszę dwóch gości zadupcyć, to jest nasz kolejny quest do wykonania. To co ja teraz mogę zrobić ciekawego? Czekajcie, to, to są kolejny quest, który będzie się tutaj pewnie odbywał w obrębie tego takiego tutaj jakby obszaru dookoła, dobrze myślę? Ha, nie wiem, co jest z tymi F P S-ami, chyba muszę zrestartować grę, będzie lepiej działało. Tak mi się wydaje. Powinno przynajmniej. Dobra, mm, questy, gdzie one są? Do... Aha, jeden jest tutaj zaraz obok? Czyżby? Patrzcie, jaka rozkmina. Nie chcę pickpocketować. Najpierw zapiszę na pewno grę. Save game, create new save. Chcę tak zabić, żeby mnie nikt nie widział. Inwentorium, weaponsy, primary. Gdzie ten mój dagger? A, nie mam żadnego daggera. Jestem kurwa głupi. Dobra, ktoś mnie widzi. Co jest, ziomek?
Damn Red Legion!
Może dam radę go przekonać, żeby mi dał tego daggera. Spróbujmy z nim pogadać.
Make it quick. I've got work to do. Can't pay my debts with firewood, not in Gorhart. I knew it was only a matter of time, and I'm not surprised. Delph will do anything to save his own hide, but hiring a sword to do his bloody work is disgraceful. If you want to collect my dagger, you'll have to fight me for it. Steel for steel. I used to be quite the scrapper. Didn't Delph tell you that?
This is no longer a game. I'm fighting for my very survival. Edward knows where I am. When he shows up, the only thing to keep me from death is still having this knife.
Okej, walczmy.
Foolish choice. Let's hope you're... This is folly.
Boom, bitch! Co ty na to? Jak ci się podoba? How do you like them apples? No, spoko. Gdzie ten drugi ziomek jest? Pewnie gdzieś tutaj, w tej okolicy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Pewnie gdzieś tam, w chuj daleko. Albo na dole? Nie, gdzie on jest? Czekajcie, ustawiam się teraz w jego stronę mniej więcej, o. Kyrie! Aha, okej. <laughs> Okay. To chyba trochę, um, że tak powiem, że tak powiem, nie teraz tego questa zrobię. Dobra, czekajcie, no to w takim razie zobaczę, co ja tutaj... Aha, do tej laski miałem iść, pokazać jej ten papier, który zdobyłem. Dalej tu śpi? No ja pierdolę. Chyba sobie ze mnie żartuje.
Great Mitharu, you found the ordination tome.
Czarna jest.
I'd give a sack of gold to see the look on Father Dinwell's face. He will no longer be able to deny my entrance to the Order. Mitharu does embrace all. Thank you. I won't need any gold as a servant of Mitharu. Take what I have. It's yours. I will remember you in my prayers.
Level up! Wiecie, no ona może i teraz przystąpi do tego orderu, aczkolwiek ją będą tam nienawidzić, tak więc no niech robi co chce. Oj, co teraz? Co teraz? Mm, nom, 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 om, nom, nom, nom. Lepsze ceny. Perswazja. Dobra, perswazja, bo mi się podoba. To już parę razy mi się wkurzam, bo nie udało mi się kogoś przekonać. Biorę sobie to. Zwiększę damage na lasce, bo tego ciągle używam. Nie uży- za to, że rzadko tam tego czaru używałem. God damn it. Dwa na laskę. <gasps> O, to jest jakiś buffik, który mnie broni. O, kolejny jakiś śmieszny czar. Przykokszyłem, przykoks, przykokszmy sobie tą laskę tak na max. Sorcery. Dobra, Initiate'a jeszcze nie mogę wziąć, ale to już niedługo. Już niedługo. Okej, okay, dobra, ja sobie zapiszę gierkę. I cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że się wam podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye, bye!